W dzisiejszych czasach prywatność jest na wagę złota. Więc jeżeli nie chcecie, aby wasze zdjęcie profilowe na Instagramie było powiększane, to w tym filmie pokażę Wam krok po kroku, jak zablokować powiększanie zdjęcia profilowego na Instagramie. A więc zaczynamy. Aby zwiększyć naszą prywatność na Instagramie, blokując powiększanie naszego zdjęcia profilowego przez innych, należy przede wszystkim uruchomić aplikację Instagram. Następnie klikamy w prawym dolnym rogu ikonę naszego zdjęcia profilowego. Kolejno klikamy w prawym górnym rogu ikonę trzech poziomych kresek. Tutaj pojawi nam się cała lista zakładek. My tą listę przesuwamy nieco niżej i wybieramy zakładkę Prywatność konta. No i jak możecie zauważyć, mamy tutaj poniżej zakładkę o nazwie Zezwól na powiększanie zdjęcia profilowego. I ta zakładka umożliwia po prostu innym użytkownikom wyświetlanie większej wersji Twojego zdjęcia profilowego, aby pomóc po prostu im upewnić się, że to Ty. Część osób oczywiście może sobie chwalić właśnie taką możliwość, natomiast są osoby, które chcą zachować większą prywatność, no i nie chcą, aby po prostu ich zdjęcie profilowe było powiększane, więc Instagram daje nam taką możliwość, więc jeżeli te osoby chcą po prostu zablokować powiększanie swojego zdjęcia profilowego, klikamy po prawej stronie właśnie ten suwak i w ten sposób zwiększacie prywatność na Instagramie, po prostu blokując powiększanie swojego zdjęcia profilowego.
Jeżeli pomogłem lub nie wiedziałeś o tym, zostaw łapkę w górę wspierając moją pracę, napisz komentarz, no i koniecznie subskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Zobacz też inne moje filmy. Cześć!